Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Wyspy Tukana od wydawnictwa Moria. Jest to gra, gdzie będziemy rysowali ołóweczkiem naszą mapę. Tutaj każdy dostaje taki arkusz. Jest to gra, gdzie w zasadzie gramy jednocześnie i, i na koniec porównujemy punkty zwycięstwa osiągnięte w czasie rozgrywki. Będziemy starali się łączyć ze sobą wioski z poszczególnymi tutaj widzicie monumentami, relikwiami, czy jak one się nazywają, nieważne. To są ważne miejsca, które znajdziecie tutaj w dżungli, czyli różne tukany, książki. Chcecie ogólnie je połączyć właśnie z tymi wioskami. Zaczynamy grę od tego, że wyciągamy jedną taką kartę ustawienia i zaczynając od tego, widzicie, czerwonego, w tym wypadku B, po kolei każda wioska od jedynki dostaje odpowiednią literę. W przypadku gry na większą liczbę graczy, to drugi gracz zaczyna od tej drugiej wartości, czyli pierwsza wioska dostaje A, druga C i tak dalej. Dzięki temu każdy ma inne ustawienie. Ja już widzicie to zrobiłem, czyli tutaj mamy wioskę numer jeden z B i polecieliśmy dookoła. Na, na czym tu będziemy zdobywali punkty? Przede wszystkim na łączeniu właśnie tych naszych relikwii z naszymi wioskami. Z jakąkolwiek wioską, jak po, e, e, połączymy naszą relikwię, dostajemy najpierw ten punkt. Jeżeli uda nam się drugą taką samą relikwię, dostajemy jeszcze więcej punktów, plus dostajemy jeszcze darmową jedną drogę. Będzie nam zależało też na łączeniu wiosek, zobaczcie, z tymi samymi literami, czyli będziemy chcieli A i A połączyć, czyli na przykład mamy tutaj A, połączymy z wioską A, jeżeli uda nam się dookoła taką ścieżkę zbudować, dostajemy właśnie, widzicie, czternaście punktów. Pierwszy gracz jeszcze, który, któremu to się uda, dostaje dodatkowe, bonusowe punkty, tutaj widzicie, za łączenie tych samych wiosek. Eee, także w zasadzie już możemy zaczynać rozgrywkę. Gra się jakby dwie ery, można powiedzieć. W pierwszej erze będziemy punktowali tylko i wyłącznie te, tą tabelkę tutaj, tą pomarańczową, gdzie łączymy te właśnie nasze relikwie. Wpisujemy tutaj. W drugiej erze, czyli kiedy, kiedy skończą się karty, przetasowujemy te karty i wtedy jeszcze raz punktujemy relikwie i te połączone nasze wioski i osiągnięcia z kart. Gra się bardzo prosto. W każdej rundzie wyciągamy dwie karty i rysujemy połączenie, które przebiega od jednego do drugiego. Czyli w tym wypadku mamy od lasu do góry, możemy ścieżkę zbudować, więc dla przykładu ja sobie buduję tutaj. Jakbym grał na większą liczbę graczy, teraz zobaczcie, to inni gracze w tym samym momencie to samo by musieli zrobić. Kiedy wszyscy to zrobili, dociągamy kolejne karty i gramy dalej tak samo. Możemy budować nasze ścieżki gdziekolwiek chcemy, możemy nawet od środka zaczynać. O, w tym wypadku idealnie, zobaczcie, bo mamy pustynię, mamy góry, więc łączymy sobie tutaj pustynię z górami w ten oto sposób, dzięki czemu udało nam się znaleźć ten obelisk, obelisk, e, więc w tym wypadku zakreślamy sobie jeden punkcik zwycięstwa. Jeżeli uda nam się ten drugi tutaj doprowadzić na przykład do tej wioski, to wtedy będziemy mieli ten drugi. Kiedy wszyscy skończyli, dociągamy kolejne karty. I teraz mamy na przykład las do naszego jeziora, więc powiedzmy możemy sobie tutaj książkę spróbować doprowadzić do naszej następnej wioski. Polecam Wam stawianie takich kropeczek, które łatwiej od środka do środka się stawia. I staramy się jak największe te połączenia budować po to, żeby łączyć kolejne wioski ze sobą. I jedziemy dalej. Mamy pustynię, pustynię. Więc w tym wypadku mm, połączymy sobie, zobaczcie, może tutaj. W tym wypadku będziemy chcieli tutaj łączyć dalej te ścieżki. Może uda mi się książkę połączyć i później polecieć od e, tej wioski A, na przykład tędy, jakoś tak naokoło. Zobaczymy, jak nam się to uda. Teraz mamy las, las. E, więc w tym wypadku jedyne, co mogę zaproponować, to na przykład połączenie tego tukana z tym lasem, na przykład tutaj. Więc tutaj podjedziemy i jedziemy dalej. Mamy górę z pustynią. Góra z pustynią. E, no powiedzmy, że pojedziemy może tutaj. Góry z pustynią. Widzicie, możliwości jest dużo, bo można sobie zacząć od drugiej strony planszy gdziekolwiek budować, jeżeli chcecie. E, także rozwiązań w czasie rozgrywki zawsze znajdziecie bardzo dużo. E, mamy woda, e, pustynia. Woda, pustynia, jedziemy powiedzmy tutaj. Woda, pustynia. O. I zobaczcie, prawie mi się już udało do tego smoka dotrzeć. Jak dojdę do smoka, on jest warty aż cztery punkty zwycięstwa, także na pewno warto, warto budować. I następne karty. Pustynia, góry. Pustynia, góry, więc na przykład łączymy sobie tutaj. Więc widzicie już na czym mniej więcej ta rozgrywka polega. Będziemy łączyli ze sobą różnego rodzaju e, właśnie te nasze relikty po to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów, zdobywać jeszcze kolejne drogi, łączyć ze sobą wioski. Jeżeli to będzie dla Was za mało, możecie sobie pograć na stronie drugiej, gdzie mamy Isla Grande. Widzicie, tutaj jest więcej rund w czasie rozgrywki. Rundy liczymy w ten sposób, że jeżeli skończą nam się karty, zawsze jest tak, że zostaje nam jedna karta, wtedy przetasowujemy wszystkie i zaczynamy nową rundę i dalej gramy w ten sam sposób, tylko że jeszcze zliczamy punkty za pierwszą, drugą i w tym wypadku trzecią erę. Jak gracie na małą wyspę, to gramy tylko i wyłącznie dwie ery. Więc co? Wydaje mi się, że w ramach jednego filmiku jeszcze będzie moja krótka opinia na temat Wyspy Tukana, a tak wyglądała rozgrywka. Bardzo rzadko łączę przykładową rozgrywkę z recenzją w ramach jednego filmiku, ale dla Wyspy Tukana zrobiłem wyjątek, ze względu na to, że jakby sama rozgrywka jest tak prosta, że nie było co się jakoś tam specjalnie rozwlekać, rozbijać. W dużym, dużym skrócie, jeżeli chodzi o moją opinię na temat tej gry, jest to jeden z moich ulubionych fillerów, jakie pojawiły się w Polsce w ostatnich latach. Jest to, zdaje się, że moja ulubiona gra chyba Roll and Write, czy tam Flip and Write, gdzie możemy po prostu rysować sobie różnego rodzaju drogi, łączyć ze sobą różnego rodzaju obiekty, żeby zdobywać punkty zwycięstwa. Wiecie, Mamy, mamy w kolekcji kilka tego typu gier, ale wydaje mi się, że, że ta robi to w najczystszy sposób, czyli widzimy, gdzie budujemy ścieżkę, jak budujemy ścieżkę, na czym nam zależy, możemy naprawdę bardzo fajnie kombinować, a dodatkowo jeszcze mamy tutaj tą dużą wyspę z drugiej strony naszego arkusza. Jeżeli jesteśmy, nie wiem, zaawansowanym graczem, możemy po prostu w ten sposób się pobawić, więc naprawdę jest to gra w zasadzie dla każdego, można powiedzieć, bo osoba, która dopiero wchodzi w świat planszówek, już tutaj może złapać bakcyla na zasadzie, jak fajnie można tutaj sobie kombinować i kumulować punkty. Osoba doświadczona może traktować tę grę właśnie jako taki przerywnik, filler, albo na początku spotkania, albo na koniec, kiedy już się robi późno, naprawdę bardzo fajnie można się pobawić. I mówię, jest to bardzo prosta mechanika, wiecie, w turze wyciągacie dwie karty i łączycie ze sobą pola odpowiadające te, tym rodzajom terenów i staracie się łączyć ze sobą swoje wioski, które czasami są po drugiej stronie waszej wyspy. Więc mamy tutaj taki fajny aspekt właśnie, można powiedzieć, push your luck, bo nie wiemy, jakiego rodzaju karty wyjdą w jakim momencie, więc nigdy nie mamy pewności, że uda nam się dojechać do celu, więc musimy zawsze kombinować jakby na czym nam najbardziej zależy i co chcemy szybko osiągnąć w czasie tej rozgrywki, jednocześnie uważając właśnie, żeby jak najwięcej punktów zebrać. Więc tutaj mamy taki fajny efekt krótkiej kołderki, że musimy dobrze e, znaleźć ten moment, kiedy właśnie już musimy skupić się na kończeniu tych wszystkich połączeń i I naprawdę ta gra za każdym razem bawi. Fajne jest to, że mamy różne ustawienia w zależności od gracza, czyli każdy kolejny gracz, drugi, trzeci, czwarty ma inną mapę, także nie możemy ściągać jakby rozwiązań, co w wielu tego typu grach jest. Jeżeli gramy jednocześnie, to ludzie grają w ten sam sposób. Tutaj jakby nie ma takiej możliwości, bo każdy ma inaczej rozłożone te wioski. I naprawdę jakby już nic więcej na ten temat nie mam w zasadzie do powiedzenia. Jest to naprawdę kapitalna gra, moim zdaniem powinniście sprawdzić. Jakby nie spodziewajcie się gry na, wiecie, na jakieś tam lata, ze względu na to, że może tutaj jakby tego as- aspektu jakby głębokości rozgrywki może tutaj nie doświadczycie na zasadzie, wiecie, nie odkryjecie piątego dna, jak zagracie w to dwadzieścia pięć razy, ale wydaje mi się, że jako taka sprawdzona formuła gry, gdzie właśnie budujemy te swoje ścieżki, ta gra sprawdza się naprawdę kapitalnie. Także serdecznie polecam Wam Wyspy Tukana i z góry dziękuję za wszystkie komentarze, lajki, cokolwiek tam innego, czy udostępnienia filmiku. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczny. Także dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!